Dzisiaj jestem dalej w Raciborzu. Będę Wam pokazywał różne miejsca, które są. Udamy się na Zamek Piastowski pokazać taki festiwal gamingowy, który jest. A teraz jesteśmy w restauracji wietnamskiej, która znajduje się właśnie tutaj w Raciborzu. Mają tutaj dosyć ciekawe i tanie jedzenie, między innymi jakieś krewetki, owoce morza, kaczki na półmiskach. Fajnie, smacznie to wygląda. Przekąsimy coś i lecimy dalej. Warto zwrócić uwagę, że wietnamskie jedzenie tutaj w Raciborzu jest w naprawdę przystępnych cenach. Za 18 zł jesteśmy w stanie zjeść naprawdę dobrą porcję. Zupy około 12 zł. Ceny zazwyczaj nie przewyższają 20-25 zł, więc udając się do tej restauracji na pewno pojemy tanio i w miarę dobrze. Właśnie koło tej restauracji zauważyliśmy plakat na słupie reklamowym, że właśnie znajduje się festiwal gamingowy na Zamku Piastowskim. Na zamku nie byliśmy, czy byliśmy na zlocie motocyklowym, który Wam pokazywałem, ale nie byliśmy, żebym Wam go pokazał ze środka. Dzisiaj co prawda do środka może też nie zdążymy wejść, ale przynajmniej pokażemy, jak taki festiwal wygląda. Pokażę Wam, co tam można robić i jakie atrakcje są tutaj robione. W Raciborzu ogólnie w Zamku Piastowskim jest bardzo dużo imprez. Są między innymi Dni Raciborza, różnego rodzaju festyny, zloty i inne imprezy, które tam się odbywają. Naprawdę fajne miejsce. Jak tu jesteście, na pewno warto zobaczyć ilość imprez, które się tutaj znajdują, bo bardzo łatwo idzie trafić na dosyć fajną imprezę, dzięki której spędzimy cały dzień w ciekawy i taki niespotykany sposób.
Co to nieźle faceta jakaś.
Jesteśmy przy browarze zamkowym w Raciborzu. Z tego co wiem, można się tutaj umówić na zwiedzanie tego zamku. Jak się nazbiera jakaś grupa ludzi, to można tutaj właśnie w zamku, browaru pozwiedzać.
Pytasz, po co to nagrywasz? To był najgłupszy pomysł chyba w
I mamy zamek piastowski w Raciborzu. Obok zamku jest dużo miejsc parkingowych, więc znalezienie miejsca parkingowego nie sprawi tutaj żadnego problemu. Tutaj jest odnowiona kaplica, która jeszcze niedawno była w ruinie. Dzisiaj już jest cała odnowiona, kaplica w środku jest cała wyremontowana. A w dalszej części część zamku. Jak popatrzymy na te mury tutaj, to już jest część browaru.
Retrostrefa. Tutaj Maciek. Na takich komputerach kiedyś zaczynałem grać.
Nie, wyłączyłeś. Wyłączyłeś, stary. Nie leci.
No leci.
Ale to obydwóch ich nagraj. Odwróć się.
No tu chodzisz na lampę. Czekaj. A tu masz różne gracie guzików, na które różne dwa naciśniesz, to hasa, cofasz. Pamiętam jeszcze na automatach co grało. Wygrałem. Ej, ale na te białe nie nacisnę, Maciek. Chodź na to. No chodź. Ty tu jesteś. Nie, białe. Aha, wiedziałem.
Ja nie umiem bić.
Bijesz tym takim tu.
No ale patrz, mnie nie bije.
Aż przypomina mi się dzieciństwo, jak człowiek na telewizorze grał. Z tego wynika, że już stary jestem. I słynne Mario.
To, że jestem stary. Gry, które widzicie w tle, to są gry z mojego dzieciństwa. A dzisiaj to jest jako muzeum traktowane. Ale trochę uciechy z gry było, z zabawy na tych starych grach.
Kiedyś będziesz miał pamiątkę, Maciuś. Maciuś!
Nie biegajcie!
Tu się idzie zabić.
Nie żyję.
Tu dzieci mogą się bawić różnymi dźwiękami. I odnowiona część zamku piastowskiego. Tu jest wejście do jakiejś podziemi. Ciekawe, czy to prowadzi. Wygląda, że dosyć głęboko wchodzi. A to takie stare piwnice, stare mury. Piastowskie też znajdują się wyrzeźbione w drewnie postacie. Dzisiaj cofnęliśmy się do przeszłości, grając w gry, które pamiętam z lat 90. Gry stare, na starych kineskopowych telewizorach. Połowa teraz osób pewnie oglądających ten film nawet nie pamięta takich telewizorów kineskopowych, a co dopiero o grach, mówiąc o grach, które tam były. A później przeszliśmy się do wirtualnej rzeczywistości. Dalej przebywamy, jak widać, na zamku piastowskim w Raciborzu. Fajne miejsce, fajny klimat i bardzo dużo imprez się tutaj odbywa, więc naprawdę warto tu przyjechać, warto ten kalendarz imprez oglądać i spędzić tutaj troszkę fajnego czasu, bo nie jest to tylko zamek, który jest ruinami. Zamek oczywiście też można zwiedzić, zobaczyć, pooglądać, wejść do środka, a to też w innym odcinku Wam pokażę. Zapraszam do subskrypcji kanału i do oglądania kolejnych filmów z moich wycieczek. Wychodząc z zamku zauważyłem też postacie drewniane. Prędzej Wam pokazywałem parę postaci właśnie tam przy zamku.
Jest tutaj właśnie plener rzeźbiarski z 2021 roku. Tu się odbył, właśnie te postacie tam w środku powstały. No i tutaj na zewnątrz, jak idziemy w zamku, też znajdziemy kolejne kamerę, kolejne właśnie takie rzeźby w drewnie wykonane, które naprawdę fajnie wyglądają i dodają tutaj troszkę klimatu takiego starego zamkowego. Mamy ten zamek, mamy postacie, jest fajne obejście, a płot, który tutaj widać za porośnięty jakimś plączem, uzupełnia całość. Obok zamku znajduje się basen H2O Ostróg. Pokażę Wam może krótkie, takie małe ujęcie, jak ono wygląda we wnętrzu, co tam znajdziecie i jak się tam idzie zabawić. Witajcie. Dzisiaj odwiedzimy basen. Jesteśmy też w Raciborzu dalej. No i za mną, jak widzicie, jest aquapark H2O Ostróg. No postaram się go Wam pokazać, o ile oczywiście będę mógł telefon do środka wnieść, to chciałbym Wam pokazać, jak tutaj to wygląda. Za mną też są korty tenisowe, więc jadę tutaj. Możemy też pograć sobie w tenisa, jakieś kryte właśnie korty, więc przypuszczam, że w zimę one też są czynne. Idąc tam dalej za H2O, jak popatrzycie w dal, tam też jest przejście do parku, tam są boiska, tak zwany osir, gdzie można pograć w piłkę. Jak dobrze pamiętam, była też tam kręgielnia. Też Was do tego parku kiedyś wezmę i dokładnie pokażę, jak to wygląda. Przed H2O znajdziemy miejsce dla rowerów. Tu można swój rower zaparkować. Jest też skrzynka z narzędziami, z tego co widzę, gdzie można sobie naprawić rower. Fajna sprawa, jak widać tutaj, ponieważ w prosty sposób można rower naprawić, przyjeżdżając właśnie sobie tutaj pod to miejsce. Jak widzicie, mamy basen pływacki, a na basenie tor przeszkód, po którym dzieci mogą przechodzić i bardzo dobrze się bawić. Torów jest dużo, więc mogą tutaj ludzie i popływać, i dzieci, tak jak widać, pobiegać. To każde dziecko, które boi się, że się utopi, może zabrać kamizelkę. A z drugiej strony inne atrakcje.